Ile razy modliłeś się i miałeś wrażenie, że nic się nie dzieje, że słowa lecą w przestrzeń, jakby Bóg miał wyciszony telefon albo był zajęty czymś ważniejszym? Może nawet myślałeś, może to ze mną jest coś nie tak, albo może Bóg po prostu nie chce mnie słuchać. Problem nie leży po stronie nieba. Czasem to my sami, choć w dobrej wierze, wpadamy w modlitewne pułapki, które sprawiają, że ta rozmowa z Bogiem staje się albo sztuczna, albo martwa. Jakbyśmy próbowali rozmawiać z kimś, kogo wcale nie słuchamy, albo komu w ogóle nie pozwalamy dojść do głosu. Bo modlitwa to nie jest lista zakupów, którą wręczasz Bogu i czekasz, aż wszystko załatwi. To nie jest też pokaz duchowej siły. Kto dłużej, kto głośniej, kto użyje więcej świętych słów. To ma być spotkanie. Żywe, prawdziwe, a czasem bardzo ciche i zwyczajne. Ale żeby do tego dojść, warto najpierw zrozumieć, co robimy nie tak. Jakie błędy wkradają się do naszych modlitw. W tym filmie porozmawiamy o tym szczerze, bez owijania w bawełnę. Otwórz głowę, serce i zostaw za sobą wszystko, co udawane. Bóg naprawdę chce cię słuchać. Tylko może najpierw warto sprawdzić, czy dajesz Mu na to szansę. Błąd numer 1. Brak autentyczności. Czasem podchodzimy do modlitwy tak, jakbyśmy musieli założyć duchową maskę. Udajemy, że wszystko jest okej, że jesteśmy wdzięczni, uśmiechnięci, że nic nas nie boli, nie złości, nie przytłacza. I nawet jeśli wewnętrznie się dusimy, mówimy tylko to, co wypada powiedzieć przed Bogiem. Tylko, czy naprawdę myślisz, że On tego nie widzi? To trochę tak, jakby dziecko przyszło do ojca z rozdartym kolanem i udawało, że nic się nie stało, bo nie chce zawracać głowy. Tymczasem Bóg nie tylko widzi twoje emocje. On czeka, aż je przyniesiesz. Nie po to, żeby cię ocenić, po to, żeby się z tobą w tym spotkać. Więc jeśli jesteś wściekły, powiedz to. Jeśli masz wątpliwości, wyrzuć je. Jeśli czujesz się samotny, zawiedziony, zmęczony, a nawet zły na Boga, nie udawaj, że jest inaczej. Prawda nie odstrasza Boga. To kłamstwo i udawanie Go blokują. Może twoja modlitwa nie jest sucha dlatego, że Bóg cię nie słucha, tylko dlatego, że nie przynosisz Mu tego, co naprawdę masz w środku. Modlitwa nie jest badaniem poprawności religijnej. To spotkanie. A prawdziwe spotkania zaczynają się tam, gdzie kończy się udawanie.
Błąd numer 2. Brak wiary, że to ma sens. Modlitwa bez wiary to jak rozmowa przez telefon z wyciszonym mikrofonem. Mówisz, ale nie jesteś pewny, czy ktoś cię słyszy. Modlimy się, ale w głębi serca często myślimy, że i tak nic się nie zmieni, że Bóg ma ważniejsze sprawy, a nasze słowa są bez znaczenia. Modlitwa staje się rutyną, nie oczekujemy już odpowiedzi, traktujemy ją jak formalność. To wszystko bierze się z rozczarowań, kiedy modliliśmy się o coś ważnego, a odpowiedź nie przyszła. Z czasem powstaje w nas zwątpienie, które odbiera modlitwie moc. Modlimy się, ale nie wierzymy, że Bóg nas słyszy. A modlitwa bez wiary jest jak pisanie listu bez przekonania, że ktoś go przeczyta. Modlitwa to nie magia, która działa po wypowiedzeniu odpowiednich słów. To spotkanie z żywym Bogiem, który działa w swoim czasie i na swój sposób. Wiara w modlitwie to nie oczekiwanie, że Bóg spełni nasze życzenia natychmiast, ale zaufanie, że Jego odpowiedź nadejdzie wtedy, gdy będzie najlepsza dla nas. Wiara w modlitwie nie polega na braku wątpliwości, ale na decyzji, by ufać Bogu mimo nich. Nawet jeśli nie widzisz od razu efektów, twoja modlitwa ma sens. Zaczynaj od małych kroków. Mów do Boga szczerze, nawet jeśli masz wątpliwości. On zna twoje serce i przyjmuje każdą modlitwę, nawet tę pełną wątpliwości. Błąd numer 3. Zamykanie się na głos Boga. Modlitwa to nie tylko opowiadanie Bogu o naszych problemach i prośbach. Często skupiamy się tylko na tym, co chcemy powiedzieć. Jakby modlitwa była po prostu listą rzeczy do załatwienia. Prosimy, tłumaczymy, prosimy jeszcze raz, ale rzadko zostawiamy przestrzeń, żeby usłyszeć odpowiedź. To tak, jakby zadzwonić do kogoś i od razu po wypowiedzeniu kilku słów odłożyć słuchawkę, nie czekając na odpowiedź. Więc kiedy kończymy modlitwę, czujemy się tak, jakbyśmy niczego nie dostali. Ale może to nie Bóg nie odpowiedział, tylko my nie daliśmy Mu szansy. Modlitwa to dialog, nie monolog. W relacjach z ludźmi potrafimy zatrzymać się, żeby posłuchać. Ale w przypadku Boga często zapominamy, że jest to dwustronna rozmowa. Modlitwa staje się bardziej rozmową w naszej głowie niż prawdziwym spotkaniem z kimś, kto chce nam coś powiedzieć. Zamiast być gotowym na ciszę, którą Bóg może wykorzystać, by przemówić, wciąż głośno mówimy, a potem się dziwimy, że nic nie czujemy, że nic się nie dzieje.
Kiedy mówimy w modlitwie, jesteśmy głównie skupieni na swoich uczuciach i prośbach. Ale w tym całym mówieniu łatwo przeoczyć moment, w którym Bóg chce z nami porozmawiać. To tak, jakbyśmy zadzwonili do przyjaciela tylko po to, by powiedzieć, co u nas słychać, bez zatrzymywania się, by usłyszeć, co on ma do powiedzenia. A przecież relacja opiera się na wymianie, na wzajemnym słuchaniu, na byciu otwartym na to, co ktoś inny chce nam przekazać. Modlitwa nie jest czasem tylko na załatwianie spraw. To przestrzeń, by zbliżyć się do Boga. Zamiast tylko przekonywać Go o swoich potrzebach, warto dać Mu chwilę, by On sam wskazał nam, co jest naprawdę ważne. Czasem odpowiedzi nie przychodzą wprost, ale w cichych myślach, w poczuciu pokoju, w ukierunkowaniu naszych myśli na coś zupełnie innego niż to, o co prosiliśmy. Czasami Bóg nie odpowiada od razu, ale to nie znaczy, że nas nie słyszy. To często oznacza, że On ma coś ważniejszego do powiedzenia, ale wymaga od nas cierpliwości. W modlitwie musimy być gotowi nie tylko mówić, ale i usłyszeć. To wymaga ciszy, koncentracji i otwartego serca na to, co może się wydarzyć, gdy przestaniemy mówić i po prostu pozwolimy Bogu działać. Błąd numer 4. Modlitwa tylko w potrzebie. Często modlitwa staje się dla nas czymś w rodzaju pogotowia ratunkowego. Kiedy wszystko idzie źle, zaczynamy modlić się gorliwie, prosząc Boga o pomoc. Jednak gdy życie staje się spokojne, modlitwa schodzi na dalszy plan. Wtedy traktujemy Boga jak doraźne wsparcie, coś, do czego zwracamy się tylko wtedy, kiedy już naprawdę nie wiemy, co robić. Modlitwa przestaje być spotkaniem z żywym Bogiem, a staje się transakcją. Prosimy o pomoc, bo to nasza ostatnia deska ratunku. Takie podejście do modlitwy sprawia, że zaczynamy traktować Boga jak narzędzie, które ma spełniać nasze życzenia, zamiast postrzegać Go jako kogoś, z kim budujemy relacje. Modlimy się, ale tylko wtedy, kiedy nam coś nie wychodzi, kiedy brakuje nam kontroli. W tym momencie nasza modlitwa nie jest autentyczna, nie wynika z potrzeby serca, ale z przymusu, z poczucia, że nie mamy już innych opcji. Modlitwa staje się raczej umową. Daj mi to, a ja będę się modlił, niż naturalnym dialogiem z Bogiem. Relacja z Bogiem to coś, co rozwija się nie tylko w chwilach kryzysowych, ale przede wszystkim w codzienności. Modlitwa powinna być częścią naszego życia, rozmową, w której nie tylko prosimy, Ale także dziękujemy, chwalimy, szukamy Jego obecności na co dzień. Jeśli modlimy się tylko, gdy coś się dzieje, to tak naprawdę nie budujemy prawdziwej relacji, a jedynie korzystamy z Boga wtedy, gdy nam się to opłaca. Warto pamiętać, że Bóg pragnie być częścią naszego życia w każdej chwili, nie tylko wtedy, gdy potrzebujemy pomocy. Błąd numer 5. Brak wiary w Boże miłosierdzie. Jednym z najpoważniejszych błędów, jakie popełniamy, jest brak wiary w Boże miłosierdzie. Często żyjemy z przekonaniem, że nasze grzechy są zbyt wielkie, by Bóg mógł je przebaczyć. Mamy poczucie, że zrobiliśmy coś tak złego, że już nie ma dla nas ratunku, że Bóg nas nie wysłucha, nie wybaczy, nie okaże łaski. Ale to nieprawda, bo Bóg jest miłosierdziem, a Jego miłość i wybaczenie są nieograniczone. On czeka na nas, abyśmy przyszli do Niego z otwartym sercem, gotowi przyjąć Jego łaskę. Święta Faustyna Kowalska, która miała głęboką relację z Jezusem Miłosiernym, przekazała nam jedno z najważniejszych przesłań. Wiedz, duszo, że wszystkie grzechy Twoje nie zraniły mi tak boleśnie serca, jak Twoja obecna nieufność. Po tylu wysiłkach mojej miłości i miłosierdzia nie dowierzasz mojej dobroci. Jezus mówił jej, że to właśnie brak wiary w Jego dobroć jest tym, co go najbardziej rani. Bóg, który oddał za nas swoje życie, poświęcił wszystko, byśmy mogli czuć Jego miłosierdzie i miłość. A my, zamiast ufać Jego dobroci, zamykamy się w poczuciu winy i nieufności. Niech nikt nie wątpi o dobroci Bożej. Choćby grzechy Jego były jak noc czarna, miłosierdzie Boże mocniejsze jest niż nędza nasza. To słowa, które przypominają nam, że Boża miłość nie zna granic. Cokolwiek byśmy zrobili, Jego miłosierdzie jest silniejsze niż nasze grzechy, niż nasze poczucie winy. Jedynym, czego od nas wymaga, jest to, abyśmy uchylili drzwi naszych serc, nawet trochę, na promień Jego łaski. Resztę zrobi On sam. Jego miłosierdzie zaspokoi naszą nędzę. Wiara w Boże miłosierdzie to klucz do doświadczenia prawdziwej wolności. Kiedy przychodzimy do Boga z pokornym sercem, On nas przyjmuje, przebacza, uzdrawia i daje nowe życie.